Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w ten piękny, słoneczny dzień. U nas słoneczny, aczkolwiek weekend. Moment, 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 moment. O, nie zaczął się, nie zaczął się dobrze, bo dzisiaj jechałam na siłownię rowerem. No miałam jechać z Jarkiem, jak zawsze, samochodem, zawieźć dziewczynki, ała, zawieźć dziewczynki do szkoły i z siłowni wtedy, siłowni, ze szkoły na siłownię. No ale stwierdziłam, że kurczę, ja muszę sobie zrobić drugie śniadanie. Na dzisiejsze drugie śniadanie miałam takie przepyszne, przepyszne ciasteczka owsiane, więc musiałam, wiecie, dać miodu, podprażyć to w ogóle i potem uformować tego ciasteczka i upiec 12 minut w piekarniku. No i stwierdziłam, mówię, wiesz co, mówię, dobra, to ja też pójdę na tą siłownię, ale ja dojadę rowerem. Po prostu rower schowamy do samochodu i pójdziemy razem na siłownię, a potem pojedziemy do Zuzi do szkoły, bo niestety znowu musimy jeździć do Zuzi do szkoły, bo szkoła nie ma papieru od naszej OT czy od rehabilitanta. Taką podkładkę w razie co po tym złamaniu, że to było jej trzecie złamanie, że mogą normalnie ją dalej to transferować, wszystko ładnie, pięknie. Po prostu to jest takie w razie W, a tu w Anglii do wszystkiego muszą mieć podkładki. No ale nieważne, zrobiłam sobie ciasteczka, zjadłam te ciasteczka po prostu przepyszne. Potem też je zrobiłam do koleżanki, ale trochę je spaliłam niechcący, znaczy niechcący, mój piekarnik je spalił niechcący. Dzisiaj dałam na mniejszą temperaturę i ciut mniej minut. I wyszły rewelacyjne jak zawsze, oczywiście. Ale do czego zmierzam? Jechałam rowerem, słuchajcie. U nas właśnie z Gilbert Road już byłam praktycznie przy samym, no przy światłach już byłam. I mówię, zmienię przerzutki, bo miałam na najcięższych, mówię, żeby potem mi się dobrze ze świateł ruszało. No i tak jeszcze, wiecie, wzięłam, przerzuciły się te przerzutki ogółem na te mniejsze, ale jeszcze tak się jak wzięłam sobie, przekręciłam pedałami, no jest wszystko w porządku, bo ten rower potrafi robić głupie rzeczy, non stop, Lili, non stop łańcuch mi spada w tym nowym rowerze. No i tak jak ruszyłam, to Lili! Poczekajcie. Jestem z powrotem. Jarek przyjechał ze szkoły i z szybkich zakupów. No i ja szczekała, oczywiście musiała szczekać, bo nie wyczuła, że to pan. Tak. No i wiecie, i na tych światłach wzięłam, ruszałam.
I co się stało? Co się stało, że no wiadomo, wtedy nie siedzicie na siodełku, tylko jesteście nogami na pedałach normalnie, na stojaka praktycznie. Ja tak ruszyłam, przekręciłam nogami i ruszyłam. I w tym momencie, jak ja ruszyłam, przekręciłam, to łańcuch spadł. Nie wiem czemu, nie wiem czemu, ale spadł, a ja po prostu przez to wszystko poleciałam na ramę rowera. Czujecie to? Czujecie, jaki ból? Ból tam nieziemski. Także tam jest obtłuczone. Udo od strony wewnętrznej też tak jakoś uderzyłam dziwnie. No po prostu tak leciałam, wiecie, w dół i to udo tak o tą ramę tam napinało i po prostu przygniotłam sobie jeszcze. No strasznie bolało, strasznie. Najbardziej właśnie czułam to, plus jeszcze siodełkiem uderzyłam tą węższą częścią siodełka, wiadomo. Uderzyłam po prostu ni to w dupę, ni to w plecy, tak blisko, blisko nerek. I mam po prostu takie czerwone. I będzie tam duży śnieg, będzie bardzo duży śnieg. No i tam zauważyłam, że mam siniaka już tutaj na nodze. Ogółem tutaj całe wewnętrzne udo mam napuchnięte. I to tak bardzo boli, bardzo, wiecie co, ja jak zjechałam na tym, zeszłam na ten chodnik szybko, bo samochody ruszały, to po prostu pierwsze to łzy tak mi leciały, ciężko było mi, wiecie, zejść z tego rowera, dałam radę, więc najpierw po prostu wzięłam, założyłam ten badziewny łańcuch na ten rower i po prostu łzy same mi leciały, same łzy mi leciały z bólu. Zadzwoniłam do Jarka, że nie dojadę na siłownię, że wracam do domu. No i on od razu, co się stało, wiecie, no ten głos też nie miałam jakiś normalny, tak. Ciężko było mi mówić i w ogóle, no i on stwierdził, że mam na niego czekać, on za chwilę będzie. No i przyjechałam, jak tylko stałam na tym chodniku, tam koło takiej budowy i po prostu starałam się nigdzie nie patrzeć, grzebałam w komórce, bo po prostu łzy same mi leciały. Nie umiałam tego zapanować, to po prostu był taki ból, że łzy same mi leciały. Sobie myślę, Boże, baba 30 lat, a ryczy jak głupia i jeszcze nie chce ryczeć, a ryczy. To takie byłam mega po prostu dziwne. Ale jak wsiadłam do samochodu, po prostu się rozryczałam jak małe dziecko. Jak malutkie takie dziecko, które pragnęłoby przytulenia mamy czy taty. Na sam teraz myśl o tym bólu, to aż mnie po prostu łzy lecą. Bo to boli, boli to strasznie. A chodzę po prostu, jakbym miała jakąś kupę w gaciach.
No tak, ale staram się chodzić, żeby to po prostu rozchodzić, ale boję się też jutrzejszego dnia, bo co usiądę na chwilę na kanapie czy coś, no to jak ruszam, no to strasznie wtedy znowu, znowu, znowu boli. No, także taki mały wypadek na rowerze. Zobaczymy, co tam dzisiaj będziemy z dziewczynami robić. Także tak, kochani, widzimy się potem, jak już dziewczyny przyjadą. Myślę, że coś na pewno nagramy. Zobaczymy jeszcze, co będziemy robić.
Mama. Sprawdzę. Tak, ona. Hej, mamo!
Nie filmowałam was.
To czemu widać te podkreślenie? Dawaj.
Nie wiem.
Tak. A, tak! Filmowałaś!
Smakowało?
Mhm.
Mhm.
Krabiro?
Opaska ci spadła.
Nie.
Dziewczyny jadły, co miały obiecane już ostatnio. I wracamy do domu, tak?
Nie, żadnych wyścigów, ja jestem zmęczony. Dzisiaj miałem wyścig w Nandosie z ludźmi.
Nie.
Cieszysz się, że skończyłeś pracę?
Oczywiście, bardzo się cieszę. Marzę o łóżku.
Więc tato, nawet nie będziesz mógł.
Ja też. Jestem tak zmęczona i tak
Normalnie jestem wyczerpany.
nie będziesz mógł dzisiaj odpocząć.
No bo będzie się cały dzień dzisiaj z nami bawi.
No to dużo tacie nie zostało. 3 godziny od teraz. <laughs> Bo o 8 idziecie spać.
Nie, ja chcę z
Jedziemy do domu, nie?
tatą w aucie.
Tak.
A tata kieruje, a ty jesteś z tyłu.
Może tak być.
Nie.
Co to ma znaczyć?
Ja wolę, żeby ja siedziała w bagażniku.
W bagażniku. Co? Kombinujesz?
Nie.
Co ty robisz?
Filmuję.
No filmuję.
Ja się zmywam.
Czemu się zmywasz? Zostań tu ze mną! Dziołcha.
Oj, mama!
Nie krzycz, Zuzia odrabia lekcję. Wariatko mała. Co ty robisz? Boże, następna krzyczy.
Daj mi tą komórkę, bo ci nią wywalę.
Nie dam ci komórki. No to spoko.
Dawaj mi tą komórkę, bo ci...
Nie będziesz miała na czym grać czasami.
I co wtedy? Jak ty mi wywalisz komórkę, to ja wywalę ci tą lalkę.
Nie, to nawet nie jest moja.
Wiedziałam, że to powiesz. To wywalę ci tą hulajnogę, na którą jeździsz.
Ale to jest Zuzi.
Nie.
Teraz to jest moja, ale to nie moja.
To idę ją wywalić.
Nie!
Tak, idę.
Bye!
Idę, biegnę po nią. Ciao. <laughs> Wróciłaś? Łobuzie. Co ty zrobiłaś? Czemu mnie liżesz? Ej, no gwiazda, co ty robisz? Nie bierz mi bluzki do góry. Fuj ble. Fuj, jesteś fuj ble. Nie. <laughs> Nie. Czekamy na Zuzię i gdzie idziemy? <laughs> Dorota! Nie, fuj. Uważaj na mnie, bo jestem obita.
Obita strika. Piciu!
Fuj, oblizałaś mnie znowu. Kto ma kilgotki na nogach? Nie krzycz. To Zuzia odrabia lekcje. Ty będziesz odrabiać niedługo po wakacjach już.
Jaka syropka.
Ty sorry, to ty.
Nie, syropka.
Czekamy na Zuzię i idziemy na dwór.
Syropka.
Ty srobko, ty.
Ja wolę iść do przedszkola.
Dlaczego do przedszkola? Co?
Zostaw mnie.
Dlaczego?
Zostaw mnie!
Dlaczego chcesz iść do przedszkola?
Zostaw mnie!
Ale weź się zachowuj. Dlaczego chcesz iść do przedszkola?
O Big Brother!
Za 20 minut.
Ha? Więc czekam dzisiaj go.
To nie.
Tak?
To powiedz mi, czemu chcesz wrócić do przedszkola?
<laughs>
Z jakich powodów?
Bo chcę.
Nie podoba ci się w zerówce?
No, podoba mi się, ale nie pamiętam, jak reszta klasy miała na imię.
I co? Jak nie pamiętasz? Wszyscy z tobą chodzą do zerówki.
Nie, nie wszyscy.
No ale no to do obok, do klasy też.
<laughs> Nie, bo...
No. To czemu chcesz wrócić do przedszkola?
Nie, bo...
Bo co? Bo będziesz mogła się bawić wtedy więcej? Nie czytać, nie liczyć?
Nie! Nie, nie! Nie o to mi chodzi.
A co?
<laughs> Dobra, kocisu.
<laughs> Bo ja chcę, żeby wcześniej grać i inni koledzy jeśli pamiętam. Daj mi te, no wiesz, to zdjęcie, no to samo.
Nie. Nie.
Pan.
Za chwilę spadniesz, nogę złamiesz. Nie, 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 Dorotko, nie. Ja ci za chwilę podam.
Dzięki. Ale tak delikatnie, żeby nie było.
No.
Dlaczego patrzyłeś? Tym razem.
O.
Nie! Jakby to była ręka to byś ją rzucił, nie?
Pewnie tak.
Bu! <laughs>
Nie, bo to
Lili! Idź!
Idź, idź. Mama?
Dalej do siebie, raz, raz. Do siebie idź.
Mama? Straszyć mnie!
Tak, przyszłam cię wystraszyć.
Oraz zobaczysz, jak sobie radzę.
Tak. Ale ładnie pachnie grillem, nie?
O.
Czujesz?
Tak, czuję dobrze.
Co?
Tam robią grilla.
Mój nos wyczuwa gdzieś grilla.
No.
U babci, dziadka tam? Co kopią?
Nie wiem, gdzieś z tamtej strony.
So, one in a yeah.
Kto to jeździ tu?
I'm not sure.
Co?
Czy możesz mnie popchać? Nie, mi chodzi, że
Nie. Nie.
ja robię tak i wtedy ty tak. A? Hej, mamo. Jeszcze.
Ale odbij, spróbuj odbić. Normalnie odbijać.
A zrobiłam się ty.
Znaczy jakbyś... Ale nie tak, tylko całą ręką. Tak jak ci uczyłem.
Mamo. Mamo.
Tak.